Dobra, tylko nie całe, co? Tak z połowę.
Całe, całe.
Bo tutaj brzydkie słowa są.
Poczekaj, poczekaj. Halo?
Zakładnik padł.
No. Kurwa, chłopaki, szybciej, bo ten obiad mi stygnie.
Kurwa. Dobra, Wolf, gotowy jesteś?
Tak, tylko musicie mi pomóc, bo ja nie wiem, jak to leci, wiecie?
No to najpierw sobie przesłuchaj chwilę.
Halo, bo to zakładnik życie traci.
Kiedy to się zaczyna? Powiedzcie mi kiedy.
A to ja
wypuszczę już jednego, bo chyba mu się pić chciało, nie powiedział.
A, no to macie dwóch zakładników.
Nie.
Dużo wody, duże cycki, duża dupa, gruby portfel, nie znam długi, nie masz pulsji, nie mam co się brać na hotel. Trivago, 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 co, yo! Duże wody, dużo cycki, duża dupa, gruby portfel, nie znam długi, nie masz pulsji, nie ma co się zbrać na hotel. Trivago, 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 yo! Yo! Nie znam ortografii, bo mam rafi, a raz zaraz zamoczę. Ty specjalnie chodzisz na siłownię, żeby rwać kurwę raz na trzy.
Za szybko.
Na siłownię, żeby wyrwać kurwę raz na 3 miesiące co za zjeb. Yo, mówisz do niej misiu, kotek, fuj, ble, jak co wolisz WD.
Ja dupiany.
Tego nie mogę powiedzieć. Fajne masz to, kurwa ombre. Nie ubieraj się, bo zaraz spadnie ziomek. Ona proponuje MDA, ale jestem czysty.
Siadam czemu Wolf nie śpiewa spierdalamy 2 albo 1, nie wiem.
Napity i zmęczony jak ja pierdolę.
Spierdalamy 2 albo 1 XD.
Ja pierdolę. Dużo cycki, duży dupy, gruby portfel. Nie znam długi, nie masz pussy, nie ma co się brać na hotel. Trivago, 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 yo! Dużo, duże cycki, duże dupy, dużo portfel. Nie znam długi, nie masz pussy, nie ma co się brać na hotel. Trivago, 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 yo! Oczy z... Zegarek złoty, w torbie parę koła, nic nie zajebała mi. W sumie i tak nie znam adres, zachowała się w porządku, więc zabiorę ją na kawę czy na jakiś film.
Jebać ci starą, ty kurwo jebana.
Kupuję flaszkę, zmykam licznik na autostradzie, nie palę linki, bo są słabe. Jej pusiki wisoki ma kwaśne, energy, energy co?
Za jednego tą 130 tysięcy, za tego w niebieskiej koszulce.
Dawaj torbę, dawaj torbę.
Psy chcą mnie zawinąć, psy mnie chcą zawinąć, ja pierdolę.
Ja pierdolę. To na kolana go weźcie.
Dobra, 130 tysięcy, ja pier...
Mówi, co ty pan
Dobra, masz przy sobie? Coś, coś? Tyle robimy.
Weźcie go na kolana potem.
Dawać, skurwi banki, a nie.
No dawaj sam, ja nie mam pieniędzy, chłopie.
To do banku jechać.
Co się dzieje? Ile oni potrzebują pieniędzy?
Ej, chodź tu policjant, policjant.
130 tysięcy.
Jak nie macie hajsu, to mi klawę dajcie.
Dobra, już jadę.
Ej,
Lincolnowi, żeby Chemika wydał.
Ej, no ale Stasia wyprowadźcie, Stasiu musimy zabrać.
Stasiu, chodź tu.
Stasiu,
Bal się na cyce, kurwa.
Stasiu, nie ma.
Stasiu jest podobno poszukiwany.
Nie, wydaje się.
No to już jest napastnikiem.
Daj mi kurwa pistolet.
Masz, masz
Ty.
Gorilla!
Dobra.
Ej, gorilla, daj pistolet mi, rzuć mi przez okno.
Ja pierdolę.
Nie, Nie.
Drzewko bonsai.
Szybko bonsai.
Stasiu.
Dobra, Stachu.
Ty.
Stasiu, uspokój się.
Na kolana go ktoś weź.
Poszukiwany, ty kurwa jebana.
O nie, to... Ja za niego nie odpowiadam. Ja za niego nie odpowiadam, ja za niego nie odpowiadam.
No jestem Taurusem. Tasera mnie pieprznął, no.
Ej, mogę odebrać?
Da.
No idź do tyłu, idź do tyłu.
No przyjedź po mnie, bo te kurwy z policji mnie nie chcą puścić.
Dobrze.
No przyjedź, jubiler, rozpierdalaj, strzelaj jak do kaczek. Wiesz, 15 chłopa przyjedzie.
Dobrze, panowie.
Kurwa tego wolfa.
Dobrze, panowie. Mam pieniążki.
Jesteś odjebany za 5 minut.
Za pieniążki. Za pieniążki tego pana nam wyprowadzić w beżowej koszuli.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tej? A nie. Czekaj.
Nie ma tu beżowej koszuli.
Staśka wyprowadzić.
No tego gościa w złotej koszuli co pierdoli.
Co Staszka, ty kurwo jebana.
Wyprowadźcie
O kurwa, Wolf ale zebrał. Nie wiem.
Dobrze, panowie napastnicy w środku. Panowie nam wyprowadzają tego gościa i dostają pieniądze.
A my mieliśmy się za dredziarza wymienić. Nie, znaczy za szeryfa.
Nie, ni chuja.
Nie no, Stachu jest napastnikiem.
Stachu
Ja negocjuję.
Panowie, zaraz negocjacje zostaną przerwane.
Nie, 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 Ja nie chcę.
Zaraz, kurwa.
Dobra, ja pierdolę.
Nie no, wypuśćcie tego Stacha, są jakieś jaja.
Ale to on ma pistolet, nie my.
Już to miejsce jest otoczone.
Faktycznie podjechało jedno auto.
Przyjeżdżaj kurwa, strzelaj do nich, napierdalaj im po oponach, to mnie
Mój brzuch, kurwa.
Dawaj szybko, kurwa, dymy rób.
Roczniku, co?
A pierdolę.
Lincoln, Lincoln, kurwa, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Tym.
Dobra.
Dobrze, panowie napastnicy.
Zostawcie łapkę do góry.
Dobra, dajmy
Dla Stacha.
Stacha, no.
Stacha zatrzymujemy, dajmy dwóch
Dobra, chuj z pieniędzmi, wypuszczamy ich i wyjeżdżamy, ale Stachu jedzie z nami.
Dobra, o, trzech zakładników.
Bierzcie go na kolana.
Chuj z pieniędzmi.
Trzech za Stacha.
Stop, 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 zakładnicy, stop, stop.
Chwilę, chwila.
Trzech zakładników za Stacha.
Czemu Stacha? No, zostanie z
46 wychodzą, kto zostaje zakładnikami?
Trzech zakładników za Stacha.
Zostań z Dobra.
Zielony, siadaj za mną.
Wolf, ty kurwa, snajperzy są na dachu.
Pasy.
Snajperzy są na dachu, kurwa.
O chuj, co się odpierdoliło.
O Boże, kurwa, brzuch mnie boli.
Kolego, fajne cygaro. Tutaj, kurwa.
Stachu, będzie dobrze, będzie dobrze. Taś ma tego trzymasz skutego?
My się kupimy.
Tego trzymasz skutego?
Nie, jest rozkuty.
Aj, aj, bo jak będzie strzelanina, to będziesz musiał go puścić szybko.
Ta, wiem. Raczej nie będzie strzelaniny, bo oni nie ogarniają, co się dzieje.
No w sumie. <laughs> No w sumie już nie ogarnęli.
Ja pierdolę, już po?
Już po, bo tam jest ciężko wjechać, ja tam mam problemy i muszę się pilnować, kurwa, żeby się nie wyjebać, a co dopiero oni.
<laughs> No, robimy kurwa banie, kurwa, na kurwa. Dobra, dobra, 3, 3, 3, 3.
Poczekaj.
Nie tu.
Tak, wiem.
Spokojnie, spokojnie.
Ta.
Jeden niech sobie wyjdzie tutaj, a dwóch wyjdzie drugiej.
To ja. Ja wyjdę tutaj.
Kurwa, dobra, to lecie, lecie, lecie.
Wsiadajcie. No, to ja Czekaj na radio ciągle. Ja obiegam totalnie od tyłu. Tą stroną zupełnie im wjadę.
No trzy wbijemy na raz. Już się strzela.
Już się strzelamy. Obiegam, obiegam, ja jeszcze nie strzelam.
Ja też nie.
Dawaj, bo Edek się rozje.
Aparat dostał dużo.
Nie wiem jak strzelać tędy.
Jak ktoś potrzebuje transportu w inne miejsce, to mówcie.
Na razie.
Kret przesyła 3 złote i 69 groszy. Kiedy Macias wbija na RP?
Jakby dostanie kompa.
Leży kolejny, leży kolejny, Essa.
Dobra.
Wszyscy leżą.
To bierz go.
Spierdalamy po kolei dojeżdżam, spierdalaj, bierz naszego i spierdalaj.
Ja podjadę furą.
Bierz, ja nie mam kajdanek.
Idę.
Jak będzie ready.
Osłaniam, podjeżdżaj, małpa, podjeżdżaj, ja nie mam kajdanek.
Nie mam kajdanek. Dawaj, dawaj, ja osłaniam, bierz kajdanki. Daj mi kajdanki.
Dawaj, dawaj, chodź. Spierdalamy, spierdalamy.
Dobra.
Pierdolę, kurwa, dwóch policjantów do mnie tyłem stało, kurwa, i nie wiem, kurwa.
No ale chuj z tym, wiesz o co chodzi.
Kapela dostał tapa i ten drugi siwy chuj też dostał tapa w sobie.
Kto ma fajne cycki tu?
Ja, kto ma dobrą dupę tu? Pan Filip ma, kto pierdoli gawi, ja. Kto ruchać się chce dziś, ja.
Zróbcie dobrze, kurwy mi.
Pan Filip przesyła 100 złotych. Jelo.
Elo, elo.
Panie Jacku!
No już. No, to się stało, to się stało.
Chodź pan.
Dobra, idę.
Spierdalamy?
No, tak. Kurwa.
Ja nie wiem, czy wiecie, ale to auto jest po wypadku, kurwa. Nie wiem, czy to spierdolimy.
A ja nie mam broni.
Ja mam. A ja jak strzelę, to... No. To kurwa się przewróci nogami.
Mam tutaj napastnika z napadu na
Kurwa, niepotrzebnie mu dawałem dowód, ja pierdolę. Nie wiedziałem, czy kurwa wyjdzie, czy...
Ja jebia dupia ni.
Ostrożnie, ostrożnie!
Ty Bartłomiejku, idź tam lekcję robić, a nie.
Rozpierdalamy tego kurwa chuja.
<laughs> Ja no, poddamy go.
Ale jedziemy tym.
Ja nie biorę udziału w tym.
Chuj mnie to interesuje.
To jest dwuosobowe, debilu.
Ja tym jadę.
To jest dwuosobowe.
W chuju to mam.
No, pojedziesz sobie, kurwa, do Bullerwyn, kurwa.
To jest nasz, kurwa, ty. Taśma, chodź, kurwa, nie leć w chuja, bo ja to ty. Taśma, to ty?
Ale kurwa, tym nie możemy jeździć, bo to kurwa jest gówno jakieś jebane, nie auto.
Tylko kurwa, psioki tu przyjechały do nas.
Gdzie psioki? Dobra, jedź, kurwa, i
Ale to są dzbany.
Gdzie? Tam na GPS-a?
Da, na GPS-a dawaj.
Przyjechały do nas, nie wiem jak.
Chyba dawno w więzieniu nie
A zabraliście im kurwa, nie wiem, GPS-y?
Zabraliśmy wszystko, wszystko im wyjebaliśmy.
O, tutaj na GPS-ie masz. Teraz GPS aktualny.
A to fajne 3 km. Samochody, który jedzie jak gówno.
Oj chuj, 20 psów tu jest. Dobra, dobra, uciekamy, uciekamy. Dobra, robimy wymianę. Wysiadaj, psio.
To jest pies, czy to jest?
Kolejni jadą.
Mogliśmy zajebać mu radiowóz, kurwa, żeby tam nie mógł dojechać. A on jedzie w to samo miejsce.
To pochylimy go po drodze jakoś. Dobra. To jest riski w chuj. Każdy musi dwóch rozjebać minimum.
Radio mamy wszyscy?
Ty, jesteś sam? Jak coś to kurwa nas odbijesz, bo napierdalamy 8 policjantów we trzech. A, dobra. Dobra. No wiem, dobra, życzę mi powodzenia.
Zadzwońcie może po jeszcze dwie czy nie?
Nie, nie ma kogo, nie. Chociaż w sumie dzwonię do kogo.
Dobra, ogień, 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 teraz zaraz lecimy. Przygotujcie się.
Lecimy?
Jest dla nas plecami, go, go, go.
Podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce! Stajesz przede mną.
Tak jest, spokojnie.
Dobra, mam jednego. W prawo, w prawo. Gdzie wy jesteście? Dobra, negocjujemy.
Dawaj, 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 za tobą jest. Idziemy do tej za nią. Chodź, wchodzisz do niej, idziesz. Cofamy się do tyłu.
Tutaj bierzemy radiowóz jeszcze, poczekaj, celuj do niego.
Zamknięty, zamknięty.
Spokojnie, panowie.
Dobra, za i negocjacje.
Co?
Dobra, stój tutaj.
Stój tu.
Kolejni dojechali, kurwa.
No mówię wam, kurwa, że to był najgłupszy pomysł, jaki wpadliście.
<laughs> Jest kurwa ten 20.
I co teraz?
Ja idę plecy patrzeć, ja idę plecy patrzeć.
No ale kurwa, negocjuj teraz, no to nie wiem, twój był pomysł, kurwa.
Negocjujcie, żeby wypuścili tych dwóch naszych mają.
No ale nie mamy fury, kurwa, tu hedzie.
Ja podjadę tą furą.
Dobra.
No oni mówią, że was nie słychać.
No teraz słyszę, co tam?
Dobra, w porządku, jakie są wasze żądania?
No opatrzcie dwóch kolegów, których tam postrzeliliście i nam oddajcie ich.
Bliżej musimy podjechać.
Opatrzcie dwóch kolegów, których tam zawinęliście w tym hangarku i się wymienimy.
Negocjują czy nie?
Dwóch jest na dachu biega.
Aktualnie jest 5 poszkodowanych, dwóch oficerów, kadet plus dwóch pana kolegów, pracowników.
Ja patrzę taki plec.
Poczekamy, aż Departament Fire Department zajmie się i dalej dokończymy naszą rozmowę, ponieważ aktualnie są opatrywani, nie mamy innych możliwości.
Dobra, dobra.
Idź stąd, idź stąd, Lincoln, idź, idź stąd, kysz.
Kadet będzie na radiu informował, co dalej. I wy mu dajecie informację. Słyszycie mnie?
Kadet, wejdź na radio drugie.
My tak, my tak.
Na które radio?
Drugie.
Idź stąd,
10.
Ja ci będę mówić, ty będziesz przekazywać.
Idź z tego dachu, kurwa. Czego nie
idź stąd, idź stąd.
Dobra, jestem.
Dobra, bo no daleko nie słychać. Przekaż im, że zajmuję się Pięcioma funkcjonariuszami, trzema funkcjonariuszami i dwoma napastnikami. Powiedz, że nie ma możliwości aktualnie wpuścić, bo inaczej się wykrwawią.
Dobra. Fire Department zajmuje się trzema policjantami i waszymi dwoma kolegami i nie mają teraz możliwości tutaj przyjścia.
Ale oni nie mają tutaj przychodzić, tylko mają się zająć tamtymi kolegami i się wymienimy za nich.
No tak, tak, zajmują się właśnie.
No to spoko.
Powiedzieli, że spoko, że się zajmujecie.
Powtórz.
Powiedzieli, że dobrze, że się z nimi zajmujecie i czekają na wymianę.
Powiedz im, że 1 na 1, okej.
Mówią, że 1 na 1.
Co znaczy 1 na 1? Pojedynek mistrzów?
Na wylot, nie jest możliwość jechać na szpital, inaczej się
Jeden z waszych kolegów musi jechać na szpital, bo ma bardzo poważną ranę.
Mhm. Jeden z nich musi jechać na szpital, ma poważną ranę, więc za jednego się wymieniamy. Dobra.
Czyli zgadzasz się, tak?
Ta, ten niech spierdala na szpital.
Zgadzają się 1 na za 1.
Dobra. Wycofaj. No wsiadaj, wsiadaj.
To jak spierdalają, no jak ten.
Poszkodowany ten wasz kolega jest na miejscu, a oni wjeżdżają na patrol.
Aha, i cię zostawiałem w pizdu, ta? Mam cię zastrzelić.
No właśnie, nie wiem.
A co, oni sobie odjeżdżają, czy co?
Mówią, że macie... Nie wiem.
No i w chuja nas zrobią, kurwa, to jest jakaś podkrętka jak chuj.
10-9? Dobra, ten ran podobno podchodzi. Tutaj na prawo podchodzi, widzicie? O tu.
No nie widzę.
Na lewo.
Gdzie? No na prawo, kurwa, na lewo czy...
No na prawo podchodzi, no spokojnie, poczekaj.
Dobra, to wsiadamy do fury.
A to jest tylko jeden, gdzie jest?
Drugiej jest na szpitalu, kurwa. Wsiadaj, idioto jebany.
Kurwa. Bo ja wsiadaj, wsiadaj.
Odjeżdżają.
Dziwne bardzo.
Jesteście zjebami, kurwa, więcej wam nie pomagam. Macie taki pojebany pomysł, że to chuj wam w dupę.
Plus jeden, kurwa.
Ja pierdolę, czemu wy porywacie policję?
Macie pomysły jak idioci. Na pewno mają kolczatki rozstawione, to jest pewne.
Nie wiem, wyjebaliśmy im GPS-y, kurwa, przy plaży to się tu znaleźli, kurwa. No dziwne w chuj, no. Nie chce mi się już, kurwa. Z przygłupami idiotami, kurwa.
Ty, zostawili nas jakieś, przynajmniej jest plus.
No mieli nas zostawić.
Ty, ale...
A nie, gonią.